Witam serdecznie. Z tej strony Chimek, z kanału Gazetki i Promocje. Tydzień pomiędzy świętami Bożego Narodzenia i Sylwestrem to zazwyczaj tydzień nieco inny niż pozostałe tygodnie w roku. Myślę, że każdy to trochę odczuwa, nawet jeżeli nie ma w tym czasie wolnego. Z jednej strony poniekąd cały ten tydzień jesteśmy w świątecznym nastroju, chociaż z gwiazdkowego przychodzi on w sentymentalny, związany z kończącym się rokiem, a następnie kończy się euforią zupełnie nowego roku, z którym zwyczajowo łączymy nowe nadzieje i marzenia. Te wszystkie odczucia są także widoczne w ofertach ulubionych sklepów Polaków, z których jedną dzisiaj mam dla Państwa. Zapraszam więc do przejrzenia i mam nadzieję, że wspomniany świąteczny humor towarzyszyć będzie Państwu nie tylko cały ten tydzień, ale i cały przyszły rok. Do siego zatem i do zobaczenia.